Ten wiek e, pani, sądzę, że też uprawnia do pewnych ocen, też takich trudnych tematów. Dzisiaj jesteśmy na tle kolorowej e, ściany e, z kwiatów, takiej tęczowej, ale ostatnio wydarzyło się w Polsce coś e, dziwnego. Za e, pracę artystyczną Matki Boskiej z tęczą została aresztowana właśnie kobieta, też po pięćdziesiątce.
Elżbieta jest przyjaciółką mojej przyjaciółki, więc pozwolę sobie powiedzieć, że jest moją przyjaciółką. Ja jestem osobą wierzącą, więc tęcza jest dla mnie symbolem przymierza z Bogiem. Jeżeli ktoś zawłaszcza tę tęczę dla siebie, to niesłusznie robi, bo tęcza się pokazuje dokładnie tam, gdzie chce. Matka Boska z tęczą pozostaje Matką Boską w przepięknym tęczowym świetle. Przypominam, że tęcza powstaje z rozszczepienia e, światła białego, czyli tej aureoli. Natomiast jeżeli ktoś do tego dokłada ideologię i sprzeciwia się tej ideologii, a głównie chodzi o tolerancję, jak rozumiem, to ja jestem za tęczowym życiem.
Co by się musiało wydarzyć, żeby takiej sytuacji nie było? A dużo jest takich dziwnych i trudnych w ostatnim czasie w Polsce.
E, wie pan co, myślę, że ludzie bardzo często myślą, mylą tolerancję z uwielbieniem lub absolutną akceptacją. Ja nie muszę uwielbiać kogoś, żeby być tolerancyjnym. W słowie tolerancyjny jest zawarta, nawet powiedziałabym, pewien dystans, bo ja nie jestem tolerancyjna wobec swojego męża. Jestem tolerancyjna wobec wybryków swojego męża. Nie mówimy jestem tolerancyjny wobec miłości, tylko mówimy jestem tolerancyjny wobec ludzi, którzy się gorzej zachowują. Więc samo słowo tolerancja już, już jest stworzeniem pewnego dystansu. Nie widzę nic złego, żeby był dystans do kogoś innego, ponieważ nie wszystkich musimy kochać. Natomiast nie mamy prawa nikogo nienawidzieć. I to jest ta drobna różnica. Pozdrawiam panią.